Siemano, siemano, to znowu ja. Na moim blogu pojawił się nowy wpis. Wpis na temat platformy Osmosis oraz wprowadzonego tam stablecoina. Tutaj artykuł. Otwórzmy ten artykuł. No i w tym artykule możecie przeczytać, czym jest e-Money, o co tutaj chodzi. Ogólnie wygląda to tak, że te e-Money stworzyła duńska firma fintechowa i udostępniła możliwość handlowania tymi stablecoinami na platformie Osmosis. Dodatkowo te stablecoiny są jeszcze dostępne na dwóch innych giełdach. O tym przeczytacie tutaj w moim artykule. Zobaczcie, będzie ogłoszony konkurs. Jeżeli chodzi o udostępnianie płynności w NGM, czyli w tokenie, który zabezpiecza te stablecoiny. Stablecoin jest listowany 1 do 1 w cenie do euro. Mamy tutaj platformę e-Money, z którą łączymy się poprzez portfel Keplr i możemy stakeować sobie NGM. Mamy także tutaj bridge. Tak jak widzicie, Osmosis jest jednym z bridge'ów, które można tutaj zastosować, aby te stablecoiny sobie przesyłać na portfel. Mamy tutaj platformę do stakingu, czyli możemy udostępnić kryptowalutę delegatorom w taki sam sposób jak Cosmos, czyli Atom. Można to też zrobić tutaj na platformie Osmosis przez portfel Keplr, gdzie wchodzimy w zakładkę staking. I tak jak stakeujemy sobie Osmo, stakeujemy sobie Atoma, to w tym momencie możemy zastejkować NGM. Tutaj trochę opisane, czym jest Osmosis, to już wiecie w większości. Informacja o e-Money. Ogólnie, jak możecie przeczytać, głównie będą te tokeny oparte o euro, o franka szwajcarskiego, koronę szwedzką, koronę norweską i koronę duńską. Zobaczymy, gdzie oni pójdą dalej z rozwojem tego projektu. Ja postanowiłem zrobić tutaj interakcję z platformą e-Money. Zobaczcie, tutaj jest strona emoney.com. Tutaj na tej stronie emoney.com znajdziecie wszystkie istotne informacje. Zobaczcie, tu można przeczytać white paper.
Niżej można przeczytać, jakie tokeny, jakie stablecoiny oni chcą wprowadzić. Piszę trochę o Next Generation Money, czyli o tokenie NGM. Tak. No i tutaj piszę tak samo, czym są stablecoiny, o co tutaj dokładnie chodzi. Troszkę jest napisane o tym, co my możemy zyskać, jeśli stakeujemy NGM-a. W tym momencie mamy staking yield 23%. No i na samym dole jest forum, jeśli chodzi o ten projekt. Można przeczytać najnowsze artykuły, które zostały tutaj udostępnione. I oczywiście całkowicie w stopce znajdziemy odnośniki do Twittera, Medium, Telegrama, GitHuba i LinkedIna, jak i adres firmy. Teraz już kliknijmy w portfel, łączymy to z portfelem. Mamy możliwość połączenia z Keplr. Ja mam swój portfel Keplr zainstalowany tutaj na Chrome, więc użyję go. Zobaczcie, ja już tutaj sobie zastejkowałem 60 tokenów NGM. Przejdźmy w zakładkę Earn i tu zobaczycie, że jest 60 NGM-ów. No i mam już jakieś rewardsy. To, co tutaj jest ważne, to patrząc na platformę Osmosis podczas stakeowania zamrażamy te tokeny na 21 dni. Czyli jeśli będziemy chcieli zrobić unstake i wypłacić sobie tokeny, musimy poczekać 21 dni na to, aż będzie możliwość przesłania tych tokenów dalej. Tak wygląda ta platforma. Całkiem ciekawie. Jest tutaj kilka opcji. Zobaczymy, jak to się rozwinie z czasem, no bo póki co szału tutaj nie ma. Są tylko delegatorzy. Mamy nasze portfolio. Tutaj jest Earn. Można claimować, można stakeować. To, co jeszcze zauważyłem, to jeśli chcemy zastejkować poprzez tą platformę e-Money, no to standardowo jest tutaj ustawiona opłata pół tokena NGM. Tutaj możemy wybrać jeszcze, jakimi stablecoinami chcemy opłacić te fee. Zobaczcie, jeśli kliknę euro, to jest 25 eurocentów. Jeśli kliknę NGM, to jest pół NGM-a. No i oczywiście tutaj mamy koronę duńską, to jest 1,85, czyli jest to po prostu sparowane z ceną. Stablecoin jest sparowany z ceną fiata. Przejdźmy dalej na próbę. Transakcja zostanie przekazana do Keplr Extension. Klikamy, no i pojawia się nam tutaj zatwierdzenie transakcji. Tutaj fee chcą skasować 1,85, czyli 2 dolary, a ja przez Osmosis zrobiłem tak, że po prostu zmniejszyłem manualnie tutaj fee i użyłem dokładnie 0,23 centa, czyli 0,2 NGM. Ta transakcja mi przeszła. Zobaczymy, jak będzie z czasem, czy ruch na tej platformie się zwiększy i wtedy opłaty też mogą ulegać zmianie. Ja teraz nie będę tego stakeować, bo tak jak widzicie, nawet nie mam tyle środków. Wszystko poszło w staking. Dajemy cancel. Tak to wygląda u mnie. Przejdźmy jeszcze może na platformę Osmosis. Zobaczcie, tutaj na dole mamy te e-Money. Tutaj możemy zrobić depozyt, czyli deponować euro pomiędzy blockchainami. Tak jak tam widzieliście, był bridge, to tutaj też jest bridge pomiędzy dwoma różnymi blockchainami. I mamy blockchain e-Money i blockchain Osmo. Jeśli my tutaj na platformie Osmo będziemy chcieli dać trade, zamienić będziemy chcieli Osmo. Gdzie jest to Osmo tutaj? A tutaj jest. Osmo będziemy chcieli zamienić na euro. No to możemy to zrobić. Tylko musicie pamiętać, że te tokeny euro pojawią się tutaj na blockchainie Osmo. I później, aby operować nimi w stakingu na portfelu Keplr albo tutaj na tej platformie e-Money, powinniśmy kliknąć wypłata i przesłać sobie tokeny z blockchaina Osmo na blockchain e-Money.
Rzućmy jeszcze okiem tutaj na platformę stakingową od Keplr. Jak to wygląda? Musicie kliknąć tutaj w stake. Otworzy Wam się taka strona. Zobaczcie, tu jest dużo możliwości stakeowania. No i na samym dole mamy e-Money. Klikając stake pojawi nam się strona z delegatorami, gdzie możemy stakeować NGM. Ja wybrałem delegatora StakeZone i wydelegowałem moje tokeny. Klikając oczywiście tutaj Manage, dajemy dalej Delegate. No i pojawia nam się ta informacja, o której mówiłem wcześniej, że Twoje tokeny będą zamrożone przez 21 dni, jeśli je oddelegujesz. Ja zadelegowałem około 60 tokenów NGM, czwórka tu mi jeszcze wisi. Zobaczmy, jakie tutaj są opłaty. Spróbujmy wydelegować jednego tokena. Dajemy Delegate. No i tak jak wcześniej Wam pokazywałem, tutaj opłata jest na poziomie 0,25 NGM, a ja ją i tak manualnie jeszcze zmniejszyłem, więc zmniejszam ją do 0,0, do 0,2, czyli około 23 centy, 0,23 dolara. Dajemy approve i czekamy, co się dzieje. Automatycznie moje rewardsy zostały wyklejmowane i pojawiły się tutaj na saldzie. No i te tokeny, tą jedną sztukę tokena wydelegowałem do walidatora StakeZone. Także Keplr i staking na nim jest tańszy w obsłudze i trochę moim zdaniem przyjemniejszy. Aczkolwiek czym więcej ludzi będzie korzystać z platformy e-Money, tym więcej będzie fee i my będziemy dzięki temu więcej zarabiać. To by było na tyle. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Pamiętajcie, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę do góry. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. No i do zobaczenia na następnych materiałach. Cześć!